Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do pięciu lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Młodzicy Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące dziewiątego walczą o awans do drugiej ligi wojewódzkiej. W minioną sobotę piłkarze prowadzeni przez trenera Krzysztofa Ciasto mierzyli się z innym z pretendentów do wygrania całych zmagań, Czarnymi Sosnowiec. Zieloni mieli przed tym spotkaniem tyle samo punktów co ich rywale, ale zdążyli już rozegrać o jeden mecz więcej. Chorzowianie szybko, bo już w trzeciej minucie wyszli na prowadzenie za sprawą trafienia Kajetana Śleziaka. Kilka minut później po stronie Czarnych Sosnowiec do remisu próbował doprowadzić Aleksander Tomaszewski, ale dobrze w swojej bramce interweniował Oskar Strządała. Na kilka minut przed końcem pierwszej połowy po dośrodkowaniu z prawej strony boiska autorstwa Wiktora Karwowskiego głową uderzał Kajetan Śleziak, ale nie udało mu się trafić w piłkę na tyle czysto, by zaskoczyć golkipera rywali. Do przerwy utrzymało się jednobramkowe prowadzenie gospodarzy, więcej działo się po zmianie strony. Zaczęli przyjezdni od minimalnie niecelnego uderzenia autorstwa Jakuba Danowskiego. Trzy minuty później znakomicie w szesnastkę przeciwnika przedarł się Oskar Tomecki, ale nie udało mu się skierować piłki do siatki. W trzydziestej piątej minucie ładnie przy piłce utrzymał się Mikołaj Kępys. Później oddał ją do Jakuba Golasowskiego. Golasowski dośrodkował w pole karne, a tam efektownej przewrotki próbował Szymon Wolniczak. Zieloni coraz mocniej zaznaczali swoją przewagę na boisku. To znakomite uderzenie Mikołaja Kępysa i równie ładna interwencja Olafa Szeptucha. Stadion miał jeszcze rzut rożny, po którym uderzał Szymon Rożek, a swój zespół od straty gola ratował jeden z defensorów z Sosnowca. I jeszcze raz w ataku Zieloni Robert Sokołowicz wystawia piłkę do Wiktora Karwowskiego. Strzał Karwowskiego broni golkiper Czarnych. W czterdziestej siódmej minucie czujność w swojej bramce zachował Oskar Strządała i wynik wciąż brzmiał jeden zero dla stadionu. Ale taki stan utrzymał się jeszcze tylko przez kilka chwil, bo do wyrównania doprowadził Daniel Pietrucha i od czterdziestej dziewiątej minuty mieliśmy remis jeden jeden. Taki rezultat zupełnie nie urządzał jednak gospodarzy, którzy potrzebowali raptem trzech minut na to, by odpowiedzieć i to bardzo skutecznie. Za sprawą trafienia Mikołaja Kępysa Stadion Śląski wrócił na prowadzenie. A tuż przed końcem tego spotkania gospodarze zdołali jeszcze postawić kropkę nad i. Gola na trzy do jednego po podaniu od Wiktora Karwowskiego zdobył Krzysztof Majka. Zieloni pokonali Czarnych z Sosnowca trzy do jednego i zostali samodzielnym liderem tabeli trzeciej wojewódzkiej Ligi Młodzików.
Każdy mecz jest ważny, chociaż ten decydował o tym, kto tak naprawdę może awansować z tej ligi do, do ligi wyżej. No i widać było na boisku, że te, te nerwy się udzielały jednemu, jednemu, jednej drużynie i drugiej drużynie. Natomiast otworzyliśmy pierwszy wynik i później mogliśmy tak naprawdę mm, strzelić na dwa, na trzy. Nie zrobiliśmy tego, przeciwnik cały czas był w kontakcie i, no i zdobył bramkę wyrównującą. Fajne jest to, że chłopaki się podnieśli i, i do końca szli po swoje, także trafiliśmy później na dwa i na trzy i, i z tego dzisiaj się na pewno cieszymy, bo e, gdy obejmowałem ten rocznik, zaczynaliśmy, e, mieliśmy zacząć grę w czwartej lidze e, podokręgu, a teraz bijemy się o drugą ligę wojewódzką. Także to pokazuje, jaki, jaki progres zrobili chłopaki i, i jak dobrze to, to idzie. Po tej bramce na jeden jeden no, zrobiliśmy od razu zmiany, wprowadziliśmy parę korekt do naszego ustawienia, no i to zadziałało, tak? No, dzisiaj akurat trzeba pochwalić cały zespół za to, jak wyglądał taktycznie, ale ja bym wyróżnił tutaj dzisiaj Mikołaja Kępysa, który no, był takim no, liderem drużyny i naprawdę w tym środku pola rozdzielał te piłki. To też ten zawodnik strzelił bramkę na dwa jeden, więc dał impuls drużynie do zwycięstwa. Zmiana trenera dała taki impuls zawodnikom, e, zawodnikom do tego, że, że można zrobić coś innego. Natomiast e, trener, który był wcześniej, bardzo dobrze przygotował zespół pod kątem technicznym, pod kątem e, tak naprawdę też rozumienia gry i fajnie było wpłynąć na tą drużynę w troszkę inny sposób, w troszkę innym tak jakby okiem trenera. I to na pewno podziałało, także praca trenera, który był wcześniej, trenera Mariusza, na pewno pozwoliła mi na to, że teraz ci zawodnicy rozumieją tak grę i, i są tam, gdzie są.
Cały świat już wie! Stadion wygrał mecz! Słychać głośny śpiew, my bawimy się! Sialalala! Sialalala! Kto wygrał mecz? Stadion! Stadion! Stadion, stadion, stadion! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!